Szanowni Państwo, dochodzą do mnie słuchy, że wielu z Was uważa, że Armia Nowego Wzoru, no to jest pis na wodę, fotomontaż, że nie ma żadnego powodu, żeby twierdzić, że ten plan na reformę polskiej armii jest sensowny, no bo na przykład zakłada rzeczy, które z dzisiejszej perspektywy wydają się całkowicie irracjonalne, niedorzeczne, dereistyczne wręcz, takie jak na przykład wojny w kosmosie, no oczywiście, wojny w kosmosie Star Wars, nie? Ponad 40% Amerykanów uważa, że Gwiezdne Wojny to zdarzenie historyczne i pan Bartoś, jakiś tam dziad, pan z przyszłości, doktor przyszłościowiec, futurysta, strateg futurystyczny głosi, że takie wojny trzeba będzie prowadzić, tak? Ale pamiętajmy, że tu nie ma takiej analogii do Star Wars, że jakieś przestrzenie, prędkości nadświetlne, strzelania z działek w kosmosie, to jest wszystko na innej zasadzie. Możemy zaobserwować w przestrzeni powietrznej, na kosmos to też jest trochę jak powietrze. To jest podobna przestrzeń, tylko tam jest mniejsze tarcie, bo tutaj jest powietrze i tu powietrze wymusza aerodynamikę. To znaczy, musi być tak, że opływowy kształt ma statek czy dron, żeby on wchodził w to powietrze jak masło, żeby to powietrze nie przeszkadzało latać, ale w kosmosie tego nie ma. Jaki jest problem z rakietami? No rakiety muszą poruszać się szybciej od... muszą złamać jakby, przeciążyć grawitację, żeby się wprowadzić w stan bezwładności i co za tym idzie, unieść się w powietrze, czyli muszą być silniejsze od grawitacji i wtedy mogą into space. Jak to pan, ja nie powiem, ja może nie jestem aż tak mądry jak pan przyszłościowiec, ale też umiem tak powiedzieć i z innego języka, itd., etc. To co, mogę sobie też w jakiś sposób pokazać wam, że my w into space w szachy tego typu będziemy robić. I co, o co chodzi? No, rakieta są różne, ale zasadniczo są drogie. Czy możemy fabrycznie, chałupniczo produkować rakiety? Możemy, ale czy to jest coś, co nas interesuje? Czy my teraz w ogóle tylko mówimy o wojnach w kosmosie? No nie, teraz są wojny hybrydowe prowadzone. No hybrys i tak dalej, hybryda. Coś nieoczywistego, coś wielogłowego, wielokształtnego, coś nieoczywistego. Ale również hybryda to jest na przykład samochód, który i na prąd, i na przykład benzynę, tak? Czyli dwa rozwiązania są. Albo hybrydowe rozwiązanie, no to na przykład możesz grzać dom gazem, albo węglem, albo jeszcze czymś innym, albo fotowoltaiką, czyli jakby to hybrydowe można rozumieć jako coś negatywnego, tak? Można, bo to jest podstępność, ale i pozytywnego, mianowicie trzeba dążyć do takich rozwiązań technologicznych, strategicznych, żeby sprzęt, który będzie u nas produkowany, miał praktyczne zastosowanie w czasie pokoju. No proszę sobie wyobrazić, jakby było cudownie, jakby po prostu czołgi albo BWP mogły służyć w czasie wojny do działań zbrojnych, natomiast w czasie pokoju na przykład do transportowania piecek, tak? Albo dzieci do szkoły. No rewelacja, tak? Trzeba po prostu w drodze dialogu szukać kompromisu. Nie, że my nam produkujemy i nie wiadomo, co będzie z tym robić, a też za darmo się tego przecież nie będzie trzymać. I pan doktor, bardzo taki futurysta, on wymyślił coś, co mi jest miło, bo i coś i coś dobrego, w sensie, że pokój, i coś złego, i ta rakieta będzie się sprawdzać w okolicznościach każdych. To znaczy, nieważne czy wojna, czy nie wojna, to będzie praktyczne. Oto jak ona się prezentuje. Prototyp, nad którym pracował sztab. Tak wygląda ta rakieta. I co ciekawe, ona jest ekologiczna. Po tym, jak Greta napisała do pana pewnego, żeby wymyślił, żeby te rakiety nie były na paliwa kopalne, tylko żeby były na prąd. I proszę zauważyć, tutaj jest takie malutkie wiertełko, ale z racji tego, że ono jest, jeśli nie przekręcę, CNT technologia, umożliwia ona na osiągnięcie takiej samej siły ciążenia, że można po prostu przezwyciężyć prawo grawitacji. Prawda?
Imponujące.
Tutaj przykręca się i ładowanie jest poręczne. Kabelek się odcina. I do czego służy taka rakieta? Ano proszę Państwa, ona wlatuje w kosmos, a później jak jest wróg konkretnie namierzony, bo to wiecie, trzeba precyzyjne, chirurgiczne uderzenie. To ona robi tak, że jak ktoś nas atakuje, to doktor taki czy jakiś oficer wysyła ją w kosmos, a później ona spada na wroga i mu tutaj robi nieprzyjemnie. Bardzo chirurgiczne, precyzyjne Uderzenie, wlata, wraca i później na przykład do kuchni to się myje i można później jeszcze w czasie pokoju coś tym pysznego zrobić do jedzenia. Więc każdy z tego urządzenia ma coś dla siebie. Bardzo mi to miło było Wam powiedzieć. Dziękuję.
To ostatnio, to nasz prezydent chyba już jest zapoznany z tą technologią, bo coś ostatnio mówił o tym, że Polska będzie bezpieczna, jak każda gospodyni domowa będzie miała w szufladzie broń. I to chyba się wygadał po prostu, że to już jest rozmowy na wysokim szczeblu o tej technologii są prowadzone i wkrótce no, każde gospodarstwo domowe będzie zaopatrzone w taką rakietę.
W rakietę, tak.
Wspaniale, dziękujemy.